Siema, jestem Żurek. Dzisiaj wam pokażę jedną rzecz, którą zaobserwowałem. Mianowicie o to, czyli to, co mi się najbardziej nie podoba w tych kartach. Ogólnie będę teraz mówił, które powinny tu być, z jakim overallem i coś takiego. Zacznijmy od końca. Toni Kroos nie ma wyższego overalla. Moim zdaniem 98 powinien mieć. Kevin De Bruyne 98, Messi może być, Ronaldo 99, Bonucci trochę nawet za wysoko, ale lekko co. De Bruyne ok, chociaż 98 De Bruyne. Modric. Modric moim zdaniem, ja tam nie przepadam za Modriciem, chociaż szanuję gościa. Messi ok, Mbappe wyżej. Sanchez jest ok, Sanchez jest spoko. Sanchez jest spoko, Isco jest spoko. Cavani. Cavani moim zdaniem to powinien mieć 85 i się cieszyć. Tutaj trochę za wysoko.
85?
Sorry za tę muzykę, ale ona jest po prostu... Bo teraz matury były, teraz będą grali. No właśnie, teraz jest studniówka, no tak. Okej. Hazard niżej, zdecydowanie niżej. Dybala 9, 8 powinien mieć. Neymar 9, 5 najwyżej. Higuain 8, 9, tyle. Lewandowski 9, 9. Neymar, tak jak mówiłem, Suarez 9, 9, De Gea 9, 9, Aguero 9, 9, Cristiano Ronaldo 9, 9, De Gea musi być 99. Tutaj zrobili go na 97 i wyżej go nie ma. A czemu wyżej jest Cavani? Nie wiem. Ramos zdecydowanie niżej. Suarez, Hazard, Neymar, Cristiano. Tylko Cristiano, Suarez i Griezmann mogliby się tu znaleźć, chociaż Griezmann moim zdaniem też powinien mieć 96 maksymalnie. No i na ostatnie, już niemal ostatnie karty to 98, to mamy je tylko... A nie, zaraz. No to tak, Messi, Salah, Salah, Messi. Messi ok, niech będzie. Salah niżej, drugi Salah też. Hazard na tej karcie, on powinien mieć 95 i się cieszyć. Suarez 99 ok i Cristiano oba. Cristiano Ronaldo jest ok. No i to tyle. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i cześć.